Miejsc parkingowych na ulicy Licznikowej w Świdnicy jest kilka. Niestety wszystkie posiadają blokady, które jasno i wyraźnie mówią, że jest to teren prywatny, a parkowanie grozi odholowaniem. Jednak nie do końca jest tak z tą akurat prywatną drogą.
No, znalazł się, jak widać, prywatny nabywca, ale na szczęście stało się tak, że przy podziale tej nieruchomości Urząd Miejski zadbał o to, aby wpisać pewne zapisy gwarantujące przejazd do nieruchomości, które zostały jakby utworzone obok tej ulicy Licznikowej. Także badając dalej w Wydziale Trzecim Księgi Wieczystej tej nieruchomości widzimy tę służebność na rzecz tutaj każdoczesnego użytkownika tych nieruchomości przyległych i nie ma tutaj innych ograniczeń. Wobec tego należy przyjąć, że w każdym metrze kwadratowym ta służebność funkcjonuje. A to by dalej mogło oznaczać, że jakby funkcjonowanie tych parkingów, które ograniczają jakby wjazd do tych nieruchomości sąsiednich, no nie do końca powinny mieć miejsce.
W przypadku Licznikowej właścicielem jest Skarb Państwa, ale osoba ze Świebodzic ma prawo jej użytkowania wieczystego, który to rodzaj użytkowania niewiele różni się od praw właścicielskich, a te z kolei nakładają prawa i obowiązki. Jednym z obowiązków jest służebność drogi. Na czym ona polega?
Służebność przejazdu w tym przypadku to jest ograniczone prawo rzeczowe, które wprost wynika z przepisów prawa. Tak naprawdę jest to prawo do korzystania z przejazdu przez obcą nieruchomość i on się jakby wydaje na rzecz nieruchomości innej, która jest określona w akcie notarialnym, ale też w decyzjach podziałowych i w efekcie ląduje ten zapis w dziale trzecim prawa roszczenia i ograniczenia w Księdze Wieczystej. Tak, działka, tu mamy ulicę, nie wiem, czy to dokładnie widać, tu mamy ulicę Gdyńską, tu jest ulica Licznikowa, tu jest nasz budynek Gdyńska 25, nieruchomość ta nasza, która tutaj stanowiła jakby przedmiot działania, a tu mamy tę ulicę Licznikową i to, co nas tu interesowało, to była ta działeczka 38 przez 7 i 38 przez 12. One jakby są jakby wtórnymi działkami po podziale działki 38, a cała działka 38 zgodnie z zapisem tego prawa ograniczonego rzeczowego pisze wprost służebność gruntowa w postaci nieodpłatnego, to jest ważne, prawa przejścia i przejazdu przez działkę 38, czyli tą wcześniejszą, czyli większą, na podstawie z której zostały wydzielone te działki przez 7 i przez 12. No to oznacza wprost, że każdy, kto, czyli i sąsiedni medyk, i tutaj nieruchomości przyległe, firmy, które się znajdują po Pafalu, mają od tej drogi tutaj dostęp i do każdej nieruchomości ta służebność jest wpisana.
Problem postaraliśmy się rozwiązać na prośbę pacjentów i właścicieli sąsiadujących z parkingiem firm.
Jest problem z zaparkowaniem. Dużo osób parkuje na netto z tego powodu. Tutaj cały czas krążę, czasami jest tak, że nie mogę zaparkować, przez 15 minut krążę w kółko.
No i przydałoby się jednak, żeby było więcej miejsc parkingowych, bo też pacjenci nie mają gdzie zaparkować na przykład.
Problem z Licznikową w Świdnicy nie jest wyjątkiem. Prawo własności do gruntów, a szczególnie dróg, jest często bardzo skomplikowane. Licznikowej będziemy się przyglądać. Mamy nadzieję, że w najbliższych dniach właściciel uporządkuje teren zgodnie z prawem, a tymczasem warto przypomnieć słowa Jana Pawła II. Żeby mieć prawa, trzeba najpierw wypełniać obowiązki. A Państwa zachęcamy do zgłaszania takich problemów.